Kwestia XRP kontra SEC przyciągnęła do projektu zupełnie nowe osoby, w tym inwestorów, którzy dotąd w ogóle nie śledziły XRP i po niedawnym orzeczeniu odnośnie tego, że XRP jednak nie jest papierem wartościowym, na rynku zapanował niebezpieczny entuzjazm. Entuzjazm niebezpieczny do tego stopnia, że nowi inwestorzy zachęcani wzrostami zdecydowali się wejść nawet i po 0,7 dolara tylko z tego względu, że zaczęli nagle szperać w poszukiwaniu filmów, informacji o XRP, prawdopodobnie natrafiając na wszystkie te kosmiczne predykcje i niejako się do nich przekonując. Nagrywam to wideo ku przestrodze, bo musicie mieć świadomość ryzyka inwestowania większych ilości pieniędzy w takim czasie, nawet jeśli chodzi o XRP, a być może szczególnie jeśli mowa właśnie o tym tokenie. Jak wiecie, na rynku działam od wielu, wielu lat i naprawdę dużo już widziałem, dlatego zawsze staram się szukać w swojej głowie tej małej czerwonej lampki wszędzie tam, gdzie zauważam potencjał do wzrostów i w przypadku XRP ta lampka mimo wszystko gdzieś się pali. Jeżeli kupowaliście tokeny XRP przed laty i za bezcen, to prawdopodobnie wierzycie w potencjał tego coina i nie przejmujecie się ewentualnym ryzykiem, bo wiecie, że i tak w razie czego zdążycie się ich pozbyć na plusie albo w razie jakiegoś niepowodzenia i tak niczego nie wyprzedacie. Zwracam się raczej do osób, które XRP zauważyły dopiero teraz i wiedzione optymistycznymi prognozami zdecydowały się na wejście po niebezpiecznej cenie. Tutaj doradzałbym przemyśleć swoją decyzję, bo choć faktycznie XRP może zyskać na wartości, to równie dobrze może być na odwrót, a z racji tego, że nie macie zabezpieczenia w cenie, bo weszliście stosunkowo późno, to będziecie pierwszymi osobami, które na tej inwestycji się przejadą. Mówię tutaj o sytuacji, w której na przykład decyzja sądu zostanie uchylona, bo uważam za całkiem prawdopodobne, że SEC nie przyjmie tej niedawnej porażki tak spokojnie, jak wszyscy zakładają i taki scenariusz jak najbardziej jest możliwy. O ile ja kupowałem XRP przed laty, to wierzę, że w razie W mam czas na ewentualne pozbycie się tokenów, jeszcze zarobienie na tym wszystkim, to wy jak kupowaliście w okolicach tej ceny co teraz, miejcie na uwadze, że za nami duże wzrosty i jakiekolwiek negatywne informacje, newsy w zupełnie drugą stronę i będziecie ze swoją inwestycją w plecy. Przykładowy spadek z 0,8 na 0,4 dolara wydaje się nieduży, ale jak inwestujecie na przykład 500 tysięcy złotych, to zostaje Wam 250 tysięcy i wtedy nie brzmi to jakoś specjalnie dobrze, zatem ja osobiście, gdybym nie miał XRP w swoim portfelu od lat, to teraz na pewno bym w niego nie wchodził. Mówię to szczerze jako osoba, która na krypto zjadła zęby. Jako że kupowałem ten token lata temu, to nic z nim nie robię, a po 0,4 dolara dokupiłem go naprawdę jedynie niewielką ilość. Tego nie powiedzą Wam na innych kanałach, dlatego uczulam, decyzja sądu może zostać uchylona, a SEC zrobi co się da, by tak się stało. Jeżeli nie, to nadal mogą wymyśleć coś nowego. Jeżeli miałbym 500 tysięcy, to zainwestowałbym teraz w coś zupełnie innego, na pewno nie w XRP.
XRP jest projektem z największym potencjałem, jak się wydaje, na najbliższą hossę, ale może też okazać się największą pułapką, aktywem najbardziej ryzykownym ze względu na cały ten szum i entuzjazm. Jak hodlujecie od lat, to spoko, choć tutaj także warto rozważyć wcześniejsze zgarnięcie profitów. Natomiast jak jesteście w tym projekcie od niedawna, to bądźcie ostrożni, jeżeli w niego inwestujecie w takim momencie, bo moim zdaniem to może zaboleć. Jak wiecie, nie mówię tego złośliwie, bo sam interesuję się XRP, nie jestem przeciwnikiem tego projektu, po prostu w niektórych sytuacjach inwestowanie w każdą kryptowalutę może być bardziej ryzykowne i bardziej niebezpieczne i ten czas w przypadku XRP w moim odczuciu jest właśnie takim czasem. Nie bez powodu mówię o tym na górce, macie możliwość rozważenia wszelkich za i przeciw, jeżeli załadowaliście się w XRP dużą kasą po 0,8 dolara. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o krypto, dobrze jest zarobić te 20-40%, ale zarobić niż po prostu czekać na 10 dolarów za token czy 1000 dolarów za token i finalnie stracić i nie zarobić nic. Także nie chcę nikogo zachęcać ani odwodzić. Pamiętajcie, że nie jestem doradcą finansowym, a to nie jest porada inwestycyjna. Wszystko musicie przemielić zgodnie z własnymi przekonaniami, a wszelkie decyzje podejmujcie samodzielnie. Pamiętajcie o tym każdego dnia, kiedy inwestujecie w krypto, bo rynek krypto jest bardzo niepewny, bardzo ryzykowny i tutaj dużą rolę jednak odgrywają newsy, to co się dzieje, to co tak naprawdę nieraz wypływa zupełnie nieoczekiwanie z godziny na godzinę ma często bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o notowania danego projektu. Miejcie to na uwadze, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!